Wenecja, z eleganckimi kanałami i malowniczymi mostami, od dawna przyciąga serca turystów z każdego zakątka świata. To miasto urzeka swoją magiczną architekturą oraz unikalnym klimatem, stanowiącym nieodpartą atrakcję, zwłaszcza dla tych, którzy pragną odkrywać jedno z najpiękniejszych miejsc Europy. Jednak przyjazdy do Wenecji nie są tylko wynikiem zachwytu nad jej naturalnym pięknem i historycznymi zabytkami. Ostatnimi czasy Wenecja stała się także celem dla miłośników kinematografii, zwłaszcza tych, którzy pragną na własne oczy ujrzeć miejsca będące tłem dla kultowego horroru Nie oglądaj się teraz, wyreżyserowanego w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim przez Nicolasa Roega. Film ten, uznawany za jedno z arcydzieł swojego gatunku, w dużej mierze zrealizowany został na terenie Wenecji. Mroczne uliczki, wilgotne zaułki, tajemnicze boczne kanały i opuszczone dzielnice stały się idealnym tłem dla niepokojącej fabuły. Atmosfera miasta, z jego mgłami, cichymi gondolami i labiryntem ulic, nadała filmowi niepowtarzalny klimat grozy, który do dziś intryguje zarówno widzów, jak i spacerujących po tych samych lokalizacjach turystów. Sceny kręcone w okolicach kościoła San Nicolò dei Mendicoli, na Campo San Barnaba oraz w pobliżu Grand Canalu przyciągają uwagę nie tylko kinomanów, ale także każdego, kto chciałby poczuć magiczną aurę Wenecji. Dziś te miejsca doświadczają prawdziwego oblężenia turystów, co często budzi niezadowolenie wśród mieszkańców, którzy skarżą się na zakłócenia w codziennym życiu. Fabuła Nie oglądaj się teraz opowiada historię małżeństwa, które po tragedii, jaką jest śmierć ich córki, postanawia wyjechać do Wenecji, by rozpocząć nowy rozdział w życiu. Wkrótce jednak para zaczyna doświadczać tajemniczych wydarzeń, które prowadzą ich coraz głębiej w mroczne zakamarki zarówno miasta, jak i ich własnej psychiki. Zbudowana napięciem, niedopowiedzeniem i psychologicznymi zawirowaniami, opowieść ukazuje nietypowe połączenie nadprzyrodzonych elementów z bardzo realistycznym obrazem, stawiając widza w obliczu pytań i wątpliwości. Jeżeli więc interesuje Cię wpływ miejsca na stworzenie niezapomnianej narracji, Wenecja, z jej wieloma tajemnicami, z pewnością zasługuje na Twoją uwagę. Miasto to nie tylko owocuje w historiach, które można opowiedzieć, ale także w doświadczeniach, które można przeżyć, a które zostają w pamięci na zawsze. Dzięki filmom takim jak Nie oglądaj się teraz Wenecja zyskuje nowych miłośników, którzy pragną podążać śladami bohaterów i odkrywać sekrety, które skrywają jej ulice. Co więcej, turyści z ochotą uczestniczą w tym misterium, choć dla lokalnej społeczności często oznacza to walkę o zachowanie codzienności w obliczu ciągłego napływu gości. Kto wie, jakie inne historie czekają na odkrycie w tym czarującym, a zarazem niepokojącym mieście? Tylko czas pokaże, jakie fascynujące opowieści mogą się zrodzić w sercu Wenecji.